Siemaneczko, proszę państwa, witam w eleganckim odcinku. Policja mnie zatrzymała, zatrzymała. No i co, no kurde, tak wam tylko powiem, że jak dla mnie wszystko spoko. Jak się dwie strony umieją zachować, no to szybko to, szybko to przebiegnie, bez żadnych kłótni bezsensownych, tak jak to najczęściej widzicie na filmikach. A pewnie mi i tak nie uwierzycie, że pojechałem tylko po mleko, widzowie, to wam pokażę. Mleko. Dobra, lecimy z filmem, zobaczcie sobie, zostawcie łapkę w górę, subala oczywiście, jak już jesteście tutaj. I lecimy. O kurde. Jadą za mną. Ja pierdzielę, uciekamy.
Zatrzymie pan. Dobry panie kierowca, Wydział Ruchu Drogowego Kłobuk, średniostawowy Knodel Arkadiusz.
Dzień dobry.
Przeprowadzimy sobie kontrolę drogową, dobrze?
Pewnie.
Dokument jakiś od pana bym chciał, uprawnienia do kierowania pojazdem, dobrze?
Znaczy... A jaki w ogóle powód zatrzymania?
Musimy sprawdzić, proszę pana. Mamy kontrolę y, bezpieczne wakacje dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wchodzi też w skład kontrola uprawnień kierujących motocyklami i wszelkiego innego typu pojazdami typu quad, motocykl. Jest bardzo dużo niestety y, osób bez, y, ale przy sobie, ale on ma wszystko.
Dobra, pewnie. Tylko dokumentów nie mam, nie? Przy sobie, przy...
To w porządku.
Tak, tak, je... wszystko jest, tylko przy sobie nie mam, nie?
Pan Łukasz. Dobra. Y, I też pan troszkę tak tam, tak słabo troszkę ta tablica, nie?
Znaczy, no ona trochę odpada, bo już mi ten...
Czy odpadła i dlatego pan tak ją przyczepił, tak? A nie ma takiego miejsca typowego do tego? To tu chyba, nie?
No niby tu, niby tu powinna być, no ale to jak, jak gdzieś jeżdżę na torze, no to mi trzaska tu, nie?
Tu, nie? Mhm.
Jak jest. No ale wieczorami nie jeżdżę tak naprawdę, więc...
Rozumiem. A jaka to pojemność jest tego?
Yy, pięćset dziesięć.
Bo pan jest chyba z, z Nowej Szalejki, nie?
Zopatowa, Zopatowa jestem, tak.
Gotowa? Dobra. Bezpiecznie podejść z mojej strony. Yy... Można kask ściągnąć, jeżeli przeszkadza, jeżeli nie, to może pan sobie rozmawiać.
No.
Ogólnie rzecz biorąc, jakby pan tam miał jakiś pomysł, żeby wrzucać filmik z wizerunkami, to uprzedzam, że wizerunków nie wyraża się zgody.
Mhm. Nie, nie, ja zawsze cenzuruję, nie?
No, tak panu mówię, tylko... Mamy, no, prawo jazdy panu. A jakby pan chciał tam artykuł, to jest artykuł sto dwudziesty dziewiąty, Prawo o ruchu drogowym.
Mhm, dobra.
Jak panu był gdzieś do czegoś potrzebny. Sprawdzimy sobie jeszcze trzeźwość. Mocno z daleka, pan będzie dmuchnąć, dobrze?
Mhm, już?
Ale ja, ja, ja panu powiem, dobra? Mocno z daleka. Najważniejsze to zamieniamy.
Już.
No.
Jakiś tam stan drogomierza uzyskamy z tego pojazdu?
Będzie tam drogomierz pan posiadał?
Jeszcze raz?
Drogomierz posiada? Licznik, żeby pod...
Yy, licznik mam, no jakiś tam jest. Mogę podać.
A poda mi pan stan licznika?
Pewnie. Czy to działa? osiemnaście dwieście. osiemnaście dwieście.
Bo to nie potrzebuję. Słucham? Do odmowy? Nie ma, nie ma chyba.
To wszystko
Nie ma tego chyba, ja sobie
Ale, a, no.
Nie ma, nie ma tego zdjęcia. No do odmowy. Tak, tam pana.
Pojazdem, tak? To
Imię ojca, panie Łukaszu?
Krzysztof.
Dobra.
tam kolor dominujący czarny, tak? W tym quadzie.
No, czarny, tak, może być tak podane.
osiemnaście tysięcy dwieście. Opatów, ulica? O, czekaj, przekaz. Jakby pan mi jeszcze tylko oświetlenie pokazał. Dobra, tak, po kolei tylko.
Pewnie.
To było sprawne na pewno. Jakby tak dzisiaj panu, jeżeli chodzi o tablicę, rozumiem, że się mogła urwać, no zamontować ją tak jak pan powinien, przynajmniej jak się pan po drodze przemieszcza, dobra?
Dobra.
Jest zamontowana, jest ten, tylko że żeby miała się w miejscu jakiś haczyk, coś, bo ona ma tam dostosowane pewnie światełko jeszcze.
Długich nie mam. A to tak świeci.
Mhm.
Yy.
A te LEDowe kierunkowskazy?
Kierunki działają. Prawy,
Tak. Ładne LEDowe, przechodzące.
lewy.
Takie miał fabrycznie?
Nie, nie, przerabiane były.
To właśnie.
Yy.
Raczej za droga zabawa, żeby to ktoś fabrycznie zrobił, nie?
No tu trochę było, było doinwestowane, prawdę powiem. <laughs> No i stop jest też, nie wiem.
Mhm. To jak dużo trzeba zainwestować?
Sadziłem. <laughs> No, ale wszystko było wymieniane, nie?
To droga pasja. No ładne. Dobra.
No myśl, myślę, że jest...
Sumienie wszystko w porządku, oddaję dokument. Nie jest już wymagany, ale jak pan ma, zawsze jest szybciej, kontrola przeprowadzona. Wszystko z naszej strony. Na to zwracam uwagę, żeby pan to następnym razem już było w porządku, dobrze?
Dobra.
Reszta stanu technicznego jest bez uwag, trzeźwość i uprawnienia też. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję. Kierunek.